Szczęść Boże, Justyna Zembrzuska, witam i zapraszam na informacje dnia. A zaczynamy od informacji z kraju. Rolnicy z całej Polski na zaproszenie pary prezydenckiej wzięli udział w Wielkim Święcie Plonów. Nagrodzony został najładniejszy wieniec dożynkowy.
Dożynki to czas dziękczynienia Bogu za plony, ale również czas modlitwy o urodzaj w kolejnych latach. I od modlitwy rozpoczęte zostały prezydenckie dożynki. Mszy świętej dożynkowej przewodniczył ksiądz biskup Leszek Leszkiewicz.
Chciejmy modlić się za wszystkich, którzy pracują na roli, za wszystkich rolników. Chciejmy prosić Pana Boga, żeby dał im taką łaskę, by zgodnie, razem szukali sposobów rozwiązywania trudnych problemów, które są przed polskim chłopem, przed polską wsią.
Rolnicy kontynuują piękne polskie tradycje. Symbolem wdzięczności Bogu za możliwość zebrania tego, co zostało zasiane, jest wieniec dożynkowy. Co roku podczas prezydenckich dożynek wybierany jest ten najpiękniejszy. W tym roku był to wieniec mieszkańców wsi Kostomłoty II na Kielecczyźnie. Prezydent Andrzej Duda podkreślał, że jeszcze przez 2 lata swojej prezydentury będzie zabiegał o interesy polskiej wsi, o dobro rolników, by mogli sprzedawać swoje towary i żyć za to godnie.
Naszym podstawowym obowiązkiem jest ochrona polskich rolników, ich uzasadnionych interesów, podkreślam, uzasadnionych interesów. Jest obowiązkiem podstawowym, albowiem jesteśmy władzami polskimi, które mają przede wszystkim realizować interesy Rzeczypospolitej Polskiej.
Wbrew interesom Polski jest niekontrolowany napływ zboża z Ukrainy. Zboże nie może zatrzymywać się w Polsce. Musi trafiać tam, gdzie jest najbardziej potrzebne, przez korytarze tranzytowe i Polska to umożliwia.
W okresie przed wprowadzeniem tego zakazu przez rok Ukraina wysyłała przez korytarze solidarnościowe, czyli dokładniej przez granice i terytorium czterech państw w gruncie rzeczy: Polski, Słowacji, Węgier i Rumunii. Średnio miesięcznie 2 900 000 ton ziarna.
A w okresie od maja po wprowadzeniu tego zakazu, wtedy kiedy nie można już było do tych krajów eksportować, tylko poza nie, tranzytem, ten eksport wzrósł do 3 milionów 400 tysięcy ton miesięcznie.
Mówił unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski. Wskazywał, że to polski rolnik jest w pierwszej trójce eksporterów w Unii Europejskiej. Przed Polską jest teraz zadanie budowy sieci handlowych, mówi minister rolnictwa Robert Telus.
Dlatego przeznaczamy tak duże środki, ponad 3 miliardy złotych z KPO, na odtworzenie przetwórstwa, na odbudowanie przetwórstwa, po to, żeby rolnik, żeby Polak mógł decydować o cenie swojego produktu, a nie obcy koncern zachodni.
Święto ludzi polskiej wsi uświetnił zespół pieśni i tańca Mazowsze.
Potrzeba zmian w relacjach polsko-ukraińskich, przekonuje szef Platformy Obywatelskiej Donald Tusk i zapowiada swój plan. Jego szczegóły mamy poznać we wtorek.
Donald Tusk we wtorek ma przedstawić czteropunktowy plan naprawy relacji na linii Warszawa-Kijów. Będzie on zawierał m.in. zmiany w sektorze wsparcia militarnego.
W jaki sposób, nie obciążając dzisiaj Ukrainy i pomagając Ukrainie w uzbrojeniu, nie dopłacać do tego.
Polska po USA i Wielkiej Brytanii jest trzecim największym dostarczycielem broni dla Ukrainy. Wartość przekazanego sprzętu wynosi około 3 miliardów euro. Ale Polsce już wyczerpał się ciężki sprzęt, którym mogliśmy się podzielić. Jednocześnie w naszych zakładach trwa produkcja dla Ukrainy, m.in. amunicji, wozów bojowych i armatohaubic, zaznacza doradca prezydenta Paweł Sałek.
Polska pomoc jest utrzymywana tak, jak jest to możliwe. Kwestie bieżącego przekazywania uzbrojenia są realizowane, także te kontrakty, które były zawarte pomiędzy rządem ukraińskim a rządem polskim.
W Polsce przebywa około miliona ukraińskich uchodźców z czynnym polskim numerem PESEL. Kwestia regulacji świadczeń podatkowych i socjalnych dla uchodźców to kolejny punkt planu PO, choć na razie znamy tylko ogólniki.
Tak, aby one były przejrzyste i żeby nie obciążały przesadnie budżetu naszego kraju.
Dzięki ustawie z marca zeszłego roku uchodźcy z Ukrainy mogą ubiegać się m.in. o wyprawkę szkolną w wysokości 300 zł, wypłaty 500+ czy świadczenie rodzinne. Od nowego roku to się zmieni, zapowiada wiceminister finansów Artur Soboń.
No nie będzie już takiej sytuacji, w której ta pomoc dla osób, które doświadczyły wojny, będzie na tego typu skalę. Ona była incydentalna.
Trzecia Droga chce pozostawić świadczenie 500+ w rodzinach uchodźczych żyjących wyłącznie z socjalu. W Waloryzacja do 800 zł ma dotyczyć tylko tych rodzin, które pracują.
To ma być też zachęta do pracy Ukraińców i być może do też zostania po to, żeby jednak wypełnić pewną lukę, która jest, jeśli chodzi o miejsca pracy.
Konfederacja z kolei przekonuje, że świadczenia socjalne uchodźcom nie powinny przysługiwać.
Przywileje finansowe powinny być wyłącznie dla Polaków. Polskie podatki powinny iść dla obywateli państwa polskiego.
Kwestią do rozwiązania jest też powojenna odbudowa Ukrainy. Platforma Obywatelska zarzuca rządzącym, że obecna relacja z Ukrainą zepchnęła nas na koniec kolejki.
Wiele firm na zachodzie Europy, w Niemczech, Austrii, Hiszpanii, Francji czy Włoch szykuje się do udziału w odbudowie Ukrainy po wojnie. Wtedy właśnie rząd PiS postanowił popsuć relacje z Ukrainą.
Bez pomocy Polski i polskich firm nie ma mowy o odbudowie Ukrainy, przekonywała na antenie telewizji Trwam wiceminister funduszy i polityki regionalnej Jadwiga Emilewicz.
Jeśli na serio mówimy o odbudowie Ukrainy i wsparciu, ona będzie się odbywała poprzez polskie drogi, polskie porty przeładunkowe, przez polskie koleje. I dobrze, aby strona ukraińska, zmęczona dzisiaj wojną, to naprawdę zrozumiała.
Polska była pierwszym krajem, który wyciągnął pomocną dłoń do napadniętej przez Rosję Ukrainy. Kiedy my ruszyliśmy z pomocą, wiele państw na Zachodzie przekonywało, że Ukraina wkrótce przestanie istnieć. To rząd w Warszawie mobilizował wszystkich do pomocy.
Za czasów rządów PO-PSL zamykano jednostki wojskowe i zmniejszano liczebnie naszą armię. Dziś szef Platformy Donald Tusk próbuje przekonywać, że to jego partia jest gwarantem bezpieczeństwa. PiS odpowiada, że to przejaw cynizmu i hipokryzji.
Bezpieczeństwo Polaków stało się jednym z głównych tematów trwającej kampanii.
Gdy rządził Tusk, padł na kolana przed Putinem i rozbroił Polskę.
To fragment spotu Prawa i Sprawiedliwości, a to Donald Tusk dziś podczas spotkania wyborczego w Mińsku Mazowieckim.
Uroczyście ogłaszam, że przejmuję hasło PiSu Bezpieczna przyszłość Polaków w imieniu wszystkich Polek i Polaków.
PiS mówi wprost, te słowa Tuska to niezwykły przejaw cynizmu i hipokryzji. Fakty mówią bowiem same za siebie. Zlikwidowanych 629 jednostek organizacyjnych Wojska Polskiego, armia licząca mniej niż 100 tysięcy żołnierzy, to bilans rządów PO-PSL w sprawach bezpieczeństwa kraju.
Tusk zostawił nas całkowicie bezbronnych wobec Rosji.
Potwierdza to plan obrony kraju przygotowany przez rząd PO-PSL. Wynika z niego, że linia obrony kraju znajdowała się na linii Wisły.
Tego rodzaju decyzje, które podejmowano, które podejmowała Platforma Obywatelska, to decyzje zdradzieckie, haniebne i zbrodnicze.
Mówił dziś w Gdyni prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Rząd Donalda Tuska chciał pozostawić bez obrony ponad 15 milionów obywateli Polski, bo tyle osób zamieszkuje ten obszar.
To szokujące, że rząd PO-PSL na czele z Donaldem Tuskiem chciał oddać praktycznie połowę kraju w ręce wroga, a linia frontu miała przechodzić m.in. przez Toruń. Cała prawobrzeżna część naszego miasta miała być oddana w ręce okupanta.
Wskazuje wiceprezydent Torunia Adrian Mul. Ten czarny scenariusz spotkałby wiele innych miejscowości w Kujawsko-Pomorskim.
Duża część naszego regionu, w tym takie miasta jak Grudziądz, Brodnica, Rypin, Chełmno, Chełmża, miały być oddane w ręce wroga praktycznie 7 dni od rozpoczęcia działań wojskowych na terenie naszego kraju.
PiS ma jasne stanowisko w tej sprawie.
Nasze stanowisko jest jasne. Bronić trzeba się na granicy. Nie można oddać ani metra kwadratowego. Na to, a tym bardziej nie można oddać bardzo znacznej części naszego terytorium i naszych obywateli.
Aby to osiągnąć, potrzebna jest budowa silnej armii. Obecnie liczy ona już 175 tysięcy żołnierzy. Docelowo ma być ich 300 tysięcy. Powoływane są także nowe jednostki wojskowe. Co więcej, Wojsko Polskie wyposażane jest w nowoczesną broń.
Wojsko Polskie będzie najsilniejszą armią lądową w Europie.
Zapewnia minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Cel to odstraszenie agresora, tak aby Rosja nie odważyła się wkroczyć do Polski.
Zdrowa, zbilansowana dieta odgrywa kluczową rolę w procesie leczenia pacjentów szpitalnych. Jednak szpitalne posiłki dają wiele do życzenia. Zmienić ma to program Dobry posiłek w szpitalu. Wyżywienie w szpitalach od lat budzi kontrowersje, bo często wygląda ono tak. Obecnie pacjenci w szpitalach żywieni są przez firmy zewnętrzne, a ilość posiłków jest uzależniona od stanu zdrowia chorego oraz oddziału szpitalnego.
Źle się stało, że wyżywienie zostało wydzielone ze szpitala, ponieważ firmy prywatne bardzo tną koszty i zostaje niewiele pieniędzy na po prostu żywienie. Stawka żywieniowa jest drastycznie obniżona.
Mówi Maria Smolińska z Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego we Wrocławiu. Obniżenie stawki żywieniowej idzie w parze z gorszą jakością podawanych posiłków. Część pacjentów dokarmiana jest przez swoich bliskich, którzy przygotowują posiłki w domu. Nie jest to jednak dobry pomysł, zwraca uwagę Krystyna Kiedrowicz z Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków.
Nie nośmy toreb z dodatkowym jedzeniem. Nie wszystko każdy pacjent może jeść.
Bardzo często przestrzeganie zaleceń dietetycznych może przyspieszyć powrót do zdrowia. Problemem jednak jest to, że obecnie nikt nie kontroluje firm cateringowych zajmujących się żywieniem, a w szpitalach brakuje odpowiedniej kadry dietetyków. Receptą na te problemy ma być rządowy program Dobry Posiłek w szpitalu. Zakłada on m.in. zwiększenie dziennej stawki żywieniowej, bo obecnie waha się ona w granicach kilkunastu złotych.
Na tych kwestiach szpitale oszczędzały, a 25 zł to jest takie minimum i są Na przykład cateringi, które za tę kwotę umieją naprawdę zorganizować bardzo dobry posiłek ciepły, a jeszcze dokładając właśnie do już funkcjonującego finansowania na wyżywienie, to jest bardzo dobry kierunek.
Zaznacza poseł Barbara Dziuk. Dodatkowo jadłospis ma być przygotowywany przez dietetyków i ma zawierać informacje m.in. o składzie produktów, kaloryczności i obecności alergenów. Program nakłada też na szpital obowiązek publikowania na swojej stronie internetowej zdjęć co najmniej dwóch posiłków z danego dnia wraz z odniesieniem do pozycji z jadłospisu. Ministerstwo Zdrowia na bieżąco będzie weryfikowało działanie programu, a w przyszłości niewykluczone jest jego rozszerzenie. Świętość w codzienności. Pod takim hasłem małżeństwa i rodziny pielgrzymowały na Jasną Górę. Wiernym towarzyszyła refleksja nad życiem błogosławionej rodziny Ulmów. Rozpoczęła się również peregrynacja relikwii męczenników. To już 39. raz, kiedy małżeństwa i rodziny spotykają się na Jasnej Górze, by wspólnie podziękować za otrzymane łaski. W tym roku pielgrzymka ma szczególny wymiar, bowiem odbywa się pod hasłem Świętość w codzienności i nawiązuje do życia świętej rodziny i błogosławionej rodziny Ulmów.
Prosimy dobrego Boga, aby był obecny w naszej codzienności i aby uczył nas, jak być świętym w codzienności.
Mówił przewodniczący Rady do Spraw Rodziny Konferencji Episkopatu Polski ksiądz biskup Wiesław Śmigiel. Błogosławieni męczennicy z Markowej to wzór dla współczesnych małżeństw. Świadectwo ich życia trzeba przypominać, zwłaszcza dziś, kiedy atakowany jest sakrament małżeństwa.
Sakrament małżeństwa uświadamia nam, że rodzina jest przede wszystkim rodzina jest miejscem życia, a każde dziecko jest darem od Pana Boga.
Mówił podczas homilii metropolita przemyski ksiądz arcybiskup Adam Szal. Dzisiejsze spotkanie było także okazją do odnowienia przyrzeczeń małżeńskich. Małżeństwa i rodziny zostały również zawierzone Matce Bożej Królowej Polski.
Pragniemy całkowicie oddać się Tobie.
Odbyło się również ślubowanie 50 nowych doradców życia rodzinnego. Tegoroczna pielgrzymka jest szczególnie ważna dla wiernych, bo rozpoczęła ona peregrynację po Polsce relikwii rodziny Ulmów.
Od diecezji do diecezji, od parafii do parafii, a my wierzymy, że od jednego domu do drugiego domu, od naszych serc, od jednego serca do drugiego serca będzie wędrowała po całej Polsce i przemieni nasze rodziny i nasze małżeństwa.
Peregrynacja rozpocznie się od archidiecezji częstochowskiej. Dzieci z podwórkowych kółek różańcowych spotkały się dziś w Poznaniu w parafii Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny, a kolejne spotkanie już 7 października w Zakopanem.
To brawa dla całej rodziny Radia Maryja, której częścią są podwórkowe kółka różańcowe dzieci.
Z tymi oklaskami rozpoczynamy nasze regionalne spotkanie podwórkowych kół różańcowych dzieci, które dzisiaj przeżywamy w parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Poznaniu.
Młodzi przybyli tu w jednym celu,
By ten czas spędzić z Panem Jezusem i z Matką Najświętszą.
bo czas spędzony na modlitwie nie jest zmarnowany.
No ja lubię się modlić, no i warto.
Warto, bo modlitwa ma wielką moc, o czym dzieci doskonale wiedzą.
Można otrzymać różne łaski. Pomagać bliskim i przyjaciołom. Ja się modlę dlatego, żeby było dla wszystkich szczęście.
To szczęście dzieciom daje czas spędzony na wspólnej modlitwie. Każdego dnia dzieci z PKRD odmawiają przynajmniej jedną cząstkę różańca. Ta modlitwa łączy tysiące dzieci w Polsce i na świecie.
Ja mam 8 lat. A ja mam 5.
Wspólna modlitwa dzieci ma ogromne znaczenie.
Tak wiele jest intencji, tak wiele spraw, które chcemy powierzać w modlitwie różańcowej. A wierzymy mocno, że ta modlitwa odmawiana wspólnie, w jedności, ma ogromną moc.
Ale też chroni dzieci przed współczesnymi zagrożeniami, a tych dziś nie brakuje. Przed współczesnymi bożkami w czasie homilii przestrzegał dzieci ksiądz biskup Antoni Długosz. Jak podkreślał, powodują one, że marnujemy czas i zapominamy o Panu Bogu. Takim współczesnym bożkiem jest dziś m.in. komórka czy laptop.
Czasem powodem tego są złe oceny, bo nie uczymy się właściwie, albo też czasem nawet bywa, że zaniedbujemy obowiązki w domu, nie pomagamy tatusiowi i mamusi. To są właśnie takie przedmioty naszych bożków.
Nieodłącznym punktem spotkań PKRD jest koncert księdza biskupa, który śpiewem i tańcem wspólnie z dziećmi wielbi Pana Boga.
Jezus mocno trzyma mnie, łódka nie kołysze się.
Kolejne spotkanie PKRD odbędzie się w pierwszą sobotę miesiąca 7 października w Sanktuarium Matki Bożej na Krzeptówkach w Zakopanem.
I zmieniamy temat. W Momotach Górnych na Lubelszczyźnie odbyły się uroczystości 84. rocznicy zakończenia działań obronnych grupy pułkownika Tadeusza Zieleniewskiego. Oddano hołd żołnierzom, którzy walczyli o wolność Polski w kampanii wrześniowej.
Dowództwo nad oddziałem pułkownik Tadeusz Zieleniewski objął 27 września 1939 roku. Kilka dni później żołnierze grupy zostali okrążeni przez dwie wrogie armie, sowiecką i niemiecką. Zostali zmuszeni do poddania się. Dowódca po przeanalizowaniu trudnego położenia 1 października 1939 roku podjął decyzję o zaprzestaniu walk.
Podpisał kapitulację przed Armią Czerwoną. Oficerowie zostali zamordowani w Katyniu, a żołnierze wywiezieni na Syberię. Uroczystości, które odbyły się pod pomnikiem w Momotach Górnych, upamiętniają żołnierzy, którzy w 1939 roku walczyli o niepodległość. Oddajemy im hołd, bo jesteśmy winni im pamięć, podkreśla starosta janowski Artur Pizoń.
Jest to uroczystość, w której pamiętamy o polskich żołnierzach, którzy 84 lata temu walczyli, którzy bronili swojego honoru, broniąc naszej ojczyzny. Dzisiaj niestety przychodzi czas, że znowu musimy walczyć i bronić polskiego munduru. Dlatego też te uroczystości, po to, żeby pamiętać, po to, żeby oddać honor tym, którzy walczyli o Polskę.
Obchodom rocznicy towarzyszyły wystawy sprzętu wojskowego i broni strzeleckiej. Wyruszył też rajd rowerowy Tour de Lubelskie oraz parada motocyklowa. Uroczystość, jak wskazywali organizatorzy, stanowi cenną lekcję patriotyzmu dla młodego pokolenia, bo postawa polskich żołnierzy jest i będzie przykładem największego poświęcenia dla obrony ojczyzny.
To były informacje dnia. Dziękuję Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.